Wielbi dusza moja Pana.
Szczęść Boże! I przyszedł czas na czwarty ton chorałowy, czwarty ton psalmowy. E, otóż jest on przeciekawy. E, od razu przechodzimy do budowy, nie ma co czekać. E, otóż inicjum w tym czwartym tonie jest e, zupełnie inne niż we wszystkich innych. E, otóż zwykle inicjum prowadzi od, od pierwszego dźwięku, który jest gdzieś niżej, prowadzi do tenora, który jest wyżej. Natomiast tutaj właśnie czegoś takiego nie mamy. Melodia nam się, można powiedzieć, cofa i wraca na, do punktu wyjścia. A więc inicjum mamy tutaj króciutkie.
No, no.
I to już jest dźwięk tenorowy.
No, no. No, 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 no.
To jest tenor, na którym rozgrywa się recytatyw. Fleksa nam opada o sekundę w dół.
To, no, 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 no.
I mamy dalszą część tenora.
Na, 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 na.
Taka jest pierwsza kadencja. A więc poprzednik wygląda następująco.
Na, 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 fleksa. Na, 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 na.
I mogą być trzy zakończenia. Wracamy do tenora.
Na, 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 na.
Taka, takie proste zakończenie. Może być również inne zakończenie.
Na, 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 na.
Takie dosyć skomplikowane. Tenor idzie sobie, natomiast na piątej sylabie od końca melodia opada.
Na, na, na.
Pojedyncze neumy i podwójne neumy.
Na, na,
na. Pojedyncza neuma. Lub jeszcze jest trzecia możliwość.
Na, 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 na.
I piąta sylaba od końca.
Na, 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 na.
Czyli można powiedzieć, że uprost, uproszczona wersja tej właśnie poprzedniej.
Na, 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 na.
Pojedyncze neumy. A więc jeszcze raz zaśpiewam cały ten y, ton psalmowy, jak on brzmi.
Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na.
Lub
Na, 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 na.
lub
Na, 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 na.
I spróbujmy na naszym psalmie, jednym z ulubionych chyba przez wszystkich, psalmie dwudziestym trzecim. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie.
Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach.
Prowadzi mnie nad wody, gdzie odpocząć mogę. Orzeźwia moją duszę. Wiedzie mnie po ścieżkach właściwych, przez wzgląd na swoją chwałę.
To jest ta najbardziej skomplikowana końcówka, a teraz idźmy dalej i zaśpiewam te prostsze.
Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną.
To już jest bardzo proste.
Kij Twój i laska pasterska są moją pociechą.
Może warto od tej zacząć.
Stół dla mnie zastawiasz na oczach moich wrogów.
I teraz ta pomiędzy.
Namaszczasz mi głowę olejkiem, kielich mój pełny po brzegi. Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni życia i zamieszkam w domu Pana po najdłuższe czasy.
Piękny ton, bardzo ciekawy. Miałam jeszcze taką y, okazję, pamiętam na, na studiach, nie pamiętam w czym to było, ale spotkałam się z jeszcze inną wersją tego tonu, że wyglądał on mniej więcej tak.
Na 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 na.
Taki interwał tam się też pojawił. Ale nie, może jakby nie będę tego tonu wprowadzać, ale w rękopisach i taka wersja się gdzieś pojawiła, choć teraz Wam nie powiem gdzie. A zatem miłej nauki i mam nadzieję, że Wam się ten spodoba. To jest taki ton kontemplacyjny, błagalny, błagalny, taki spokojny, modlitewny bardzo. I zachęcam Was do śpiewania psalmów właśnie na tym tonie. Szczęść Boże!